Jesteśmy w Kamieniu, trenujemy przed następnym meczem, także przygotowujemy się na mecz z Niecieczą.
Dlaczego tutaj?
Jest fajny ośrodek, fajny hotel, fajne boisko, przede wszystkim fajne boisko. 3 dni wolnego bez treningu to już trochę za długo, bo rzeczywiście tęskni się za piłką, za treningiem. Byłem w Gdańsku, odwiedziłem rodzinę, wraz z żoną pojechaliśmy właśnie w odwiedziny, także spotkaliśmy się z przyjaciółmi, z rodziną jedną, drugą, także mile spędzony czas. W zasadzie całe szczęście, że może jeszcze te mecze są, bo w takiej formie, jakiej jesteśmy, to chcielibyśmy grać co tydzień i do końca. Termalica, jak z nią graliśmy w Gliwicach, to była świeżo upieczonym ekstraklasowcem i też uczyli się może tej takiej ekstraklasowej gry. Teraz widać już z każdym meczem, że ich gra wygląda pewniej, lepiej. Także myślę, że może być ciekawy mecz.